Brawa. Kurwa, to przyjęte. Kurwa, i bramę sam.
No wal!
Do jego strony sam to kurwa.
Nie, ten nie.
Kurde, Edi. Nie, no i dobrze.
Palone.
Nie.
Brawo!
Brawo!
Dobij.
Nie. Dobra.
Pierdolę, nie.
Mm.
O ja pierdolę, stary. Daj, jedź. Brawo.
Kurde.
Mogli wygrać nawet.
No i dobrą piłę mu dał.
Teraz wiem, co czują narkomani. Że dostał.
No halo.
Napierdalaj, dobrze. Jedź, Arek. Ja Widziałeś, kogo ty w domu masz?
Dobra, na razie chłopy.
Dzięki, na razie.
To parę słów podsumowania dzisiejszego meczu.
Ciężko tak naprawdę cokolwiek powiedzieć, bo zdecydowanie nie zasłużyliśmy na 5-0, na taką wysoką porażkę, gdzie mieliśmy mnóstwo sytuacji. Szczerze, co mecz zdarza nam się, że mamy klarowne sytuacje, nawet dzisiaj no z 2 metrów strzelamy w poprzeczkę, nie wykorzystujemy, później zostajemy skarceni przez przeciwnika, gdzie z 30 metrów nam strzelają, jakieś dziwne, dziwne bramki tracimy, musimy to nad tym elementem popracować. No ale tak naprawdę nie ma, piłkarsko nie mamy z czego się wstydzić. Byliśmy naprawdę jak równy z równym rywalizowaliśmy i ten mecz mógł się potoczyć w drugą stronę i mogliśmy my dzisiaj schodzić zwycięsko.
Dzień dobry, trenerze. Tak jak się umówiliśmy w sobotę po meczu, drugie zwycięstwo z rzędu, ten krok drugi z trzech wykonany.
Dzień dobry.
Jest radość po dzisiejszym spotkaniu taka stuprocentowa, bo Mońki jednak postawiły się nam dosyć mocno i było sporo nerwowości w pewnym momencie na boisku.
Radość jest, bo wygraliśmy. To jest na pewno. Zawsze trzeba się cieszyć ze zwycięstwa. Radość jest z tego, że nie straciliśmy bramki, choć tutaj nam sprzyjało dużo szczęścia, bo gospodarze stworzyli kilka okazji, które powinni zamienić na gola, ale no, przyfarciło nam się w tych momentach i tutaj na pewno to na plus, że mamy to szczęście i na pewno jest dobrze. Także jak najbardziej cieszymy się ze zwycięstwa.
O ile po meczu ze Spartą Szepietowo było można narzekać trochę na skuteczność, to dzisiaj chyba to element, do którego ciężko się przyczepić, bo większość tych sytuacji, które mieli nasi zawodnicy, udało się wykorzystać.
Tak, większość sytuacji, jeśli chodzi o drugą połowę, to myślę, że ta skuteczność była praktycznie stuprocentowa, bo to, co stwarzaliśmy, to wykorzystaliśmy. Trochę brakowało tej skuteczności w pierwszej połowie, gdzie udało nam się w wysokiej obronie odzyskać 2 czy 3 razy piłkę bardzo blisko pola karnego i przeciwnik gospodarzy i nie skorzystaliśmy z tych momentów, gdzie przeciwnik był w budowaniu akcji mocno, mocno, mocno szeroko ustawiony i tu powinniśmy trochę lepiej skorzystać z tych okazji. I wtedy pewnie też ten mecz inaczej by wyglądał, a wyglądał w drugiej połowie i na jej początku dosyć nerwowo.
Nastawieni byliście od początku na szybkie zdobycie bramki, czy jednak tutaj z respektem do Promienia chcieliście zobaczyć, jak ten mecz może się układać?
Nastawienie raczej było z respektem, z racji tego, że spodziewaliśmy się groźnych i kontrataków, jeśli chodzi o Promień, i groźnych zawodników na skrzydłach, jeśli chodzi o gospodarzy, także tutaj duży, duży respekt.
I raczej cierpliwość w to, że nasze walory ofensywne, które posiadamy, będą uwidocznione i one przyniosą nam efekt w postaci i bramek, i zwycięstwa, co się ostatecznie okazało prawdą.
Na ławce rezerwowych w momencie 1-0, kiedy Promień przycisnął i miał słupek i poprzeczkę, zdaje się, dużo nerwów panowało i dużo myśli w trenera głowie?
Na ławce rezerwowych delikatne zakłopotanie na pewno było. Z mojej strony zakłopotanie może złe słowo, ale liczyłem na to, że z tymi zmianami, które dokonałem w 50. bodajże, nie wiem, 5 czy 7 minucie, wytrzymam jeszcze do 60., 65, bo taki był plan. Niestety sytuacja boiskowa była jaka była i trzeba było reagować. I tu akurat ta reakcja i ten plan na zmiany się powiódł, bo i wejście Rafała i Bartka Sawickiego bardzo dużo pozytywnego wniosło w nasze poczynania i już od tego momentu troszeczkę za chwilę zdobyliśmy bramkę na 2-0 i ten mecz już był bardziej poukładany z naszej strony.
Trenerze, to teraz ostatni, trzeci krok z tych umownych w sobotę z Orlętami Czyżew. Zapraszamy kibiców serdecznie na to spotkanie w Grajewie i oby w podobnych nastrojach na zero z tyłu i z workiem bramek.
Dokładnie, dokładnie zapraszamy. Pogoda jeszcze sprzyja, póki jesień brzydka nie przyjdzie, zapraszamy na trybuny i wspierajcie naszych zawodników do końca rundy.